Nasze myślenie o islamie jest bardzo niesprawiedliwe, dlatego że upraszcza i skraca to, co ma o wiele większą głębię. Bo gdybyśmy wzięli na przykład słowo dżihad, kojarzy się to nam oczywiście ze świętą wojną. To jest coś, co właśnie podkręca ten bębenek terrorystyczno-wybuchowy. A gdybyśmy sięgnęli do Koranu, zobaczylibyśmy, że w Koranie dżihad znaczy walkę, owszem, ale ze swoimi słabościami, z tym, co w nas jest niedobre, niedoskonałe. Duży, wielki dżihad to jest właśnie to zmaganie się z grzechem w sobie. I jeśli na tej wojnie poniesiemy wielką ofiarę, wtedy idziemy do raju. Natomiast mały dżihad, zupełnie na marginesie, mówi o tym, że muzułmanie są zobowiązani do obrony własnej religii wtedy, gdy ktoś ją atakuje. I wtedy nawet można użyć oręża.
Dobra, tyle bredni to już dawno nie słyszałem. Dżihad w Koranie oznacza walkę, owszem, ale ze swoimi słabościami. Z tym, co w nas jest niedobre, niedoskonałe. Do jasnej cholery. Gdzie w Koranie mamy coś takiego napisane? No na miłość boską. Gdzie? Jeżeli wpiszemy dżihad, to pokaże nam się dwadzieścia osiem wyników, z czego musimy odciągnąć trzy, bo są w języku indonezyjskim albo malajskim. A więc zostaje dwadzieścia pięć wyników. I ani jeden nie podaje nic o jakiejś walce ze słabościami. W żadnym z tych wersetów, gdzie występuje dżihad, nie ma żadnej mowy o walce ze słabościami albo niedoskonałościami. Werset dwa trzy mówi między innymi o wydawaniu pieniędzy również na dżihad na drodze Allaha. Werset dwa sto dziewięćdziesiąt, który zresztą został unieważniony i zastąpiony wersetem dwa sto dziewięćdziesiąt jeden oraz wersetem dziewięć jeden, mówi o walce fizycznej. Werset dwa sto dziewięćdziesiąt pięć mówi o wydawaniu pieniędzy na dżihad różnego rodzaju, a jak wiemy są cztery rodzaje dżihadu. Dżihad za pomocą miecza, języka, pióra i pieniędzy. W dodatku tafsir, a więc wykładnia Koranu, a tutaj wersetu dwa sto dziewięćdziesiąt pięć podaje jasno, że chodzi o świętą walkę. I nie jest to ta rzekoma święta walka ze swoimi słabościami. Potem mamy werset dwa dwieście szesnaście, gdzie jest tak jasno i wyraźnie powiedziane, czym jest dżihad, że każdy idiota powinien to zrozumieć. Werset osiem siedemdziesiąt cztery dziewięć dwadzieścia cztery, dziewięć trzydzieści osiem, dziewięć czterdzieści trzy i cała reszta też mówi o walce. Werset siedemnaście osiemdziesiąt jeden podaje nawet dżihad przeciwko politeistom. Więc to też chyba nie jest żadna walka ze słabościami. Przy okazji, według islamu chrześcijanie to też politeiści. Werset trzydzieści trzy dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć dwanaście tak samo podaje, że dżihad to święta walka. A werset czterdzieści siedem cztery jest bardzo dobitnym przykładem tego, czym właśnie jest dżihad. A więc w żadnym z tych wersetów nie ma żadnej mowy o jakiejś walce ze słabościami albo niedoskonałościami. Tylko chodzi o walkę na drodze Allaha, o fizyczną walkę z bronią w ręku. Ale powróćmy do minuty dwa zero trzy.
Niedobre, niedoskonałe, duży, wielki dżihad to jest właśnie to zmaganie się z grzechem w sobie. I jeśli na tej wojnie poniesiemy wielką ofiarę, wtedy idziemy do raju. Natomiast mały dżihad zupełnie na marginesie mówi o tym, że muzułmanie są zobowiązani do obrony własnej religii wtedy, gdy ktoś ją atakuje. I wtedy nawet można użyć oręża. Ale
Duży, wielki dżihad to jest zmaganie się z grzechem i jeśli na tej wojnie poniesiemy wielką ofiarę, wtedy idziemy do raju. Natomiast mały dżihad zupełnie na marginesie mówi o tym, że muzułmanie są zobowiązani do obrony własnej religii wtedy, gdy ktoś ją atakuje. I wtedy można nawet użyć oręża. Przed chwilą pokazywałem dżihad w Koranie. Było tam coś o wielkim dżihadzie jako o zmaganiu się z jakimkolwiek grzechem? Czy było raczej o walce fizycznej? Domyślam się, na czym się opiera ksiądz Niedałtowski. A mianowicie na jednym, jedynym hadisie, który jest zresztą nieautentyczny. Niestety dla księdza Niedałtowskiego prawda wygląda tak, że to ten większy dżihad jest walką fizyczną na drodze Allaha i zabijaniem niewiernych, czyli niemuzułmanów. A więc jest to dokładnie to, co robi teraz państwo islamskie. A co do obrony islamu, bo ksiądz Niedałtowski powiedział, że muzułmanie są zobowiązani do obrony islamu za pomocą broni. Zapewne nawiązuje do wersetu dwieście dziewięćdziesiąt, który został anulowany i zastąpiony wersetem dwieście dziewięćdziesiąt jeden oraz wersetem dziewięć jeden. To jest właśnie ta abrogacja, ale o tym trzeba wiedzieć. Dlatego pierwszy mój film na kanale, ten po lewej stronie, jest prawie że najważniejszy, bo tam macie podane, gdzie szukać anulowanych wersetów Koranu.